Jeśli szukacie najsmaczniejszej diety pudełkowej, to Love Catering będzie świetnym wyborem. Znajdziecie tam różnorodne i przemyślane posiłki, arabskie bowle, kluseczki, kotleciki, różnego rodzaju mielone naleśniki dla każdego coś dobrego. Bezpłatnie można podmieniać posiłki i pożyczać sobie różnego rodzaju dania z innych diet. Aż 16% rabatu z moim kodem Katarzyna16. Możecie używać go wielokrotnie i tak często, jak chcecie. Są różne opcje. Możecie po prostu skorzystać z opcji diety pudełkowej, wybrać sobie dietę, opłacić, skorzystać z mojego kodu, ale są też inne opcje. Możecie również domówić do swojej diety na przykład jeden posiłek obiad i dać go partnerowi. Też fajna opcja, bo może akurat nasza druga połowa bądź osoba, z którą żyjemy, nie ma ochoty korzystać z całodniowego cateringu, ale na przykład codziennie zjeść sobie lunch. Mam też dwie wersje dla oszczędnych. I teraz zostańcie i posłuchajcie, bo to jest mega opcja. Wybieracie sobie dietę o 500 kalorii wyższą i wręczacie codziennie swojemu ukochanemu obiad do pracy. Wiemy o tym, że człowiek jak głodny, to człowiek zły. Macie lepsze relacje, wy macie super dietę i jeszcze do tego partner jest zadowolony. Także same plusy. Opcja numer 2. Bierzecie 2,5 tysiąca kalorii dietę i zamawiacie ją co drugi dzień. Dzielicie sobie równo na pół i dojadacie, czy jakiś shake, czy jakieś owoce, tak by tę kaloryczność trochę podbić. No chyba że 1250 kalorii to jest kaloryczność, która Wam odpowiada. I korzystacie sobie w taki sposób, że wychodzi Wam 50 zł dieta za dzień. Wszystko pyszne, pod drzwi, zbilansowane, do tego jeszcze w super cenie. Bardzo Wam polecam, nasza współpraca trwa już od wielu miesięcy i to jest współpraca, którą sobie cenię i na maksa Wam polecam. Właśnie zapomniałam, że specjalnie przygotowałam jedzenie, które już na pewno wystygło, ale nawet na zimno jest pyszne. Tak wygląda mój dzisiejszy obiad. Polecam Love Catering, bo znajdziecie tam mnóstwo jakości. Pani od jakości.